Porsche, razem z Uniwersytetem Technicznym w Kluż-Napoce, opatentowało rewolucyjny silnik sześciosuwowy. Cykl pracy składa się z dwóch sekwencji po trzy suwy, ssania, sprężania i pracy, a następnie kolejnego sprężania, pracy i wydechu. Cały proces wymaga aż 1080 stopni obrotu wału korbowego, dla porównania w klasycznym silniku czterosuwowym to tylko 720 stopni. Kluczowym rozwiązaniem jest specjalny wał korbowy z przekładnią planetarną, który pozwala uzyskać dwa różne górne i dolne punkty martwe. Dzięki temu w jednym cyklu dochodzi do dwóch zapłonów, pierwszy przebiega klasycznie, a drugi wykorzystuje energię gazów spalinowych. Według szacunków, nowa konstrukcja może zapewnić do 50% więcej mocy, ograniczając przy tym zużycie paliwa około 10% i zmniejszając emisję szkodliwych substancji. Największym wyzwaniem pozostaje jednak skomplikowana budowa i wysokie koszty produkcji. Na razie nie ma informacji o planach wdrożenia tego silnika do seryjnych modeli.